Bajki dla dzieci. Florka i Melek, wszy na głowie. Pewnego ranka Florka i Melek bawili się w przedszkolu. Układali razem wieże z klocków i śmiali się, gdy Melek zrobił zamek z różowego i niebieskiego bloku. Wszystko szło wesoło, dopóki Florka nie zaczęła się drapać po głowie. Co się dzieje, Florko? Zapytał Melek z troską. Nie wiem. Coś mnie swędzi. I to bardzo. Odpowiedziała dziewczynka, marszcząc czoło. Wychowawczyni pani Kasia zauważyła, że Florka drapie się częściej niż zwykle. Podeszła, spojrzała uważnie i powiedziała spokojnym głosem. Florko, chyba masz na głowie niespodziewanych gości. Chodź, zadzwonimy do twojej mamy. Po chwili mama Florki przyjechała i zabrała ją do domu. Melek też był trochę zaniepokojony. Co to znaczy goście na głowie? Spytał cicho panią Kasię. To znaczy, że Florka mogła mieć wszy. Odpowiedziała spokojnie. To takie malutkie stworzonka, które czasem mieszkają we włosach i powodują swędzenie. Ale jak one się tam dostają? Melek zrobił wielkie oczy. Najczęściej, gdy dzieci bawią się bardzo blisko siebie, a ich głowy się stykają. Wszy potrafią wtedy przejść z jednej głowy na drugą, wytłumaczyła pani Kasia. Ale nie martw się, to nic strasznego. Po prostu trzeba dobrze umyć głowę specjalnym szamponem. Tymczasem w domu mama Florki opowiedziała jej, czym są wszy i że zdarzają się w przedszkolu albo w szkole. Potem posadziła Florkę w łazience i bardzo delikatnie umyła jej włosy specjalnym preparatem. Florka poczuła się lepiej i nie drapała się już tak bardzo. Wieczorem, kiedy wróciła do przedszkola, pani Kasia zorganizowała specjalną pogadankę o małych stworzonkach, które lubią czyste i ciepłe głowy. Wszy to nie żadna wstydliwa sprawa. Mówiła pani Kasia. Każdemu mogą się zdarzyć. Ale ważne jest, żeby powiedzieć o swędzeniu dorosłym i zadbać o włosy. Florka była już spokojna i nawet uśmiechnęła się do Melka. Nie wiedziałam, że takie małe stworzonka mogą tak łaskotać. Powiedziała. A ja nie wiedziałem, że lubią przedszkolaki, zaśmiał się Melek. Może myślą, że mamy puchate poduszki zamiast głów? Cała grupa dzieci zaśmiała się głośno. Na koniec dnia pani Kasia nauczyła dzieci rymowankę. Główki czyste, włosy myte, to dla wszy miejsce zakryte. Czesz się często, nie panikuj. A swędzenie szybko znikaj.
Morał. Każdemu może się zdarzyć mieć wszy, najważniejsze to nie bać się mówić o problemie i szybko zadbać o czystość głowy. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.